Żeby ci nie marzło serce.
Żeby ci nie marzły uszy.
Żebyś w całej tej wyżerce pozostawił coś dla duszy.
Święta nakarmią nadzieją.
Traktuj czule, z łagodnością.
Niech się same cuda dzieją.
Emanują wspaniałością.
A ty bądź, po prostu bądź.
Wspólnie z najbliższymi siądź.
Doceń, że masz obok kogoś.
W domu ciepło, w duszy błogość.
W planach wolne, w garnku barszcz.
A w pierogach pyszny farsz.
Zdrowia życzyć pozostaje.
Zdrowia, zdrowia jeszcze raz.
No i może jeszcze bajek na ten wyjątkowy czas.
Więc z Pleciugi, no bo skąd? Ślemy wam
Bajkowych Świąt!
Bajkowy nagrali. No to to.